Dzień dobry. Państwu spod znaku raka. Coś pilnego tutaj jest. Rak. O co chodzi u Państwa? Dobrze. Dobrze chodzi. Ponieważ jest pokazana ulga, jakaś radość i takie poczucie w trzewiach odciążenia, lekkości związanego z tym, że doszło się do... I taka duma tutaj jest z siebie, że doszło się do pewnych wniosków związanych z osobami. Osoby, które były potencjalnie pomocne, potencjalnie to jest ważne słowo, doszedłem do wniosków, żeby tym ludziom podziękować. To jest postawiona teza tego czytania. Przemyślałem, dokonałem wniosków i koniec. Ostateczna decyzja wyszła na nie. I ja czuję taką wewnętrzną radość, jakieś spełnienie, że dałem radę, że nie dałem się, że nie uległem tej pokusie bycia z tymi osobami, które miały do mnie biznes zerowy, nic na poważnie, nic, nic konkretnego. Ja się z tego końca bardzo cieszę. Ja się z tego zakończenia nie mogę tak otrzepać. To ciągle jest sprawą numer jeden w moim życiu. Ciągle do tego wracam, ciągle o tym myślę, ciągle to analizuję. To swoje takie małe zwycięstwo. Ponieważ czuję, że dojrzałem, czuję się doroślejszy jeszcze bardziej. Czuję, że to była doskonała decyzja. Jest bardzo dużo energii takiej nadziei na przyszłość, perspektywistyczne podejście do przede wszystkim ludzi wokół mnie. I można by rzec, że dwukropek, to było jedno z lepszych zakończeń mojego życia. To, co tutaj zostało zakończone, jest na plus dla raka. Jest to sytuacja, która była właściwie synonimem gry na czas. Bo ludzie przychodzili tutaj ze sprawami, które były po pierwsze bardzo materialne, po drugie bardzo jednostronne. Tylko dla mnie, dla mnie, dla mnie, a rak nagle zaczyna istnieć wtedy, kiedy ja czegoś potrzebuję. To jest taki klasyczny przykład. I tutaj nastąpił bunt. Ja dziękuję za takie znajomości. Ja nie będę otaczać się ludźmi, którzy mają jednostronne potrzeby, to znaczy egoistyczne. Ja chcę tej wzajemności. Jeżeli się mamy zadawać ze sobą, to ma być to uczciwe, koniec, kropka. Jeżeli nie, nie mamy właściwie o czym rozmawiać, bo jaki jest sens wtedy? Kiedy moje istnienie w twoim życiu uzależnione jest od potrzeby, jaką masz. Ja się w coś takiego nie bawię, ja rak wychodzę z takiego układu i nie życzę sobie powrotów. Ja nie wrócę, ale ty też tego nie rób. Przecież i tak tutaj widzę, co się dzieje. Tak więc rak tutaj ma takie wyżej wspomniane małe zwycięstwo, którym się cieszy w środku, wewnątrz, we własnym ciele, umyśle. Jest fajnie, że mi się udało, że to jest, że podjąłem bardzo dobrą decyzję, że przede wszystkim rozpoznałem, że ta osoba, czy te osoby, ktoś tutaj miał do mnie podejście takie, że ty się, raku, ze mną liczysz, Ty jesteś, raku, dla mnie ważny w momencie, kiedy ja czegoś od ciebie chcę. Wtedy tak, wtedy rak jest tutaj wręcz na pozycji numer 1 na tej liście osób. A raczej osób, bo pokazuje się tutaj liczba mnoga, bez wątpienia. Wtedy rak jest tutaj najważniejszy. Ja rakowi przyznam rację, ja rakowi dam jakiś komplement, powiem. Ja tutaj dla raka zrobię bardzo dużo, po to tylko, żeby coś uzyskać dla siebie. Typowe wykorzystywanie. Takiej też dobrej woli. Dobrej woli. Natomiast to się skończyło. To się skończyło, została osoba rozpoznana jako fałszywa, jako działająca z własnych pobudek, jako po prostu myśląca tylko o sobie. I jest jedno wielkie nie. Ja nie będę z takimi osobami nic nigdy. Mhm. A najpiękniejsze tutaj jest to, że to rozstanie wcale nie bolało. Wcale nie bolało. Było to bardzo proste do osiągnięcia. Rozstanie. Nie ma tutaj żalu, nie ma tutaj bólu, nie ma tutaj płaczu. Jest takie chwilowe, te pierwsze momenty, no bo jednak trzeba było się postawić i są takie drgnięcia emocjonalne pierwsze, ale to jest sprawa chwilowa. Tak naprawdę dominuje tutaj poczucie ulgi, że to się skończyło. Oczywiście, że tak. I ja w takiej energii, takiej wewnętrznej uciechy, bo ja mam tutaj pokazaną uciechę z tego faktu, tak jakby się dziecko cieszyło z najdrobniejszej rzeczy, że mi tak ulżyło i ja czuję taką radość, dziecięcą radość wręcz, taką prawdziwą, taką esencję krystalicznej radości. I wniosek ostateczny, że trzeba było zrobić to już wcześniej. Ale stało się teraz. Jakby nie patrzeć. I tak jest to na pozytyw. Bo Zrozumiałem, że ta znajomość była bez sensu. I czuję się lżejszy, czuję się zdrowszy po zakończeniu, czuję się spójny ze sobą, że nie straciłem kontaktu ze sobą w momencie podejmowania tej decyzji, że nie straciłem głowy, że nie dałem się zwieść, że nie dałem się skusić jakimś podejrzanym rzeczom, sytuacjom, czy tej konkretnej osobie, że ja po prostu podziękowałem osobie, bo miała jakieś podejście do mnie z pewnym zamiarem konkretnym. No tutaj jest ten egoizm, tak więc tutaj wszystko nam się składa, ale ja czuję się zdrowszy, bo powiedziałem dość. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Dziękuję.